Cześć, tu Piotr Wojciechowski. Witam Was na moim kanale, gdzie dzielę się praktycznymi poradami dla właścicieli samochodów. Od codziennej jazdy po właściwą obsługę auta. Jeśli zależy Ci na bezproblemowej i komfortowej jeździe, to jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić żadnych nowych wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Główną funkcją cewki zapłonowej jest generowanie impulsu elektrycznego o wysokim napięciu na świecy zapłonowej. Cewka zapłonowa silnika jest elementem układu zapłonowego, który służy do przekształcania napięcia niskiego napięcia dostarczanego przez akumulator lub alternator w napięcie wysokiego napięcia. Słaba cewka zapłonowa lub spalone punkty w punktowym układzie zapłonowym są przyczyną braku iskry w cylindrze przy maksymalnym natężeniu prądu. W rezultacie cylindry wymagające niskiego napięcia będą miały zapłon, a te, które wymagają doładowania, nie. Mówiąc prościej, jeśli jakakolwiek świeca jest zabrudzona i przepływa przez nią prąd o niskim natężeniu, nie wytworzy ona iskry, podczas gdy czysta świeca wytworzy, ponieważ zabrudzona świeca wymaga wyższego natężenia prądu, aby przebić przerwę iskrową. Aby lepiej to zrozumieć, należy wiedzieć, że rezystancja obniża natężenie prądu i wydłuża czas spalania iskry. Zwiększenie odstępu między elektrodami świecy zapłonowej ma ten sam efekt. Świece przewodzą prąd i nie można do tego dodać nic poza zapewnieniem większej rezerwy napięcia w czasie, gdy słabnie ono w cewce i na świecach. To zadanie spełnia kondensator w skrzynce sterującej, zapewnić zapas napięcia, gdy jest chwilowo potrzebne, poza pojemnością akumulatora, alternatora i przewodów. Napięcie na wtyczkach w tym przypadku wynosi 10 kV TJ. 10 000 V. Po odłączeniu przewodu wysokiego napięcia od świecy przy pracującym silniku, otrzymujemy napięcie na cewce zapłonowej przy maksymalnym iskrzeniu, innymi słowy, brak iskry. Normalne układy zapłonowe generują napięcie 25 kV, układy zapłonowe dużej mocy generują napięcie 35 do 40 kV. Stąd wniosek, konieczna jest wymiana świec w odpowiednim czasie, aby przedłużyć działanie cewki. Numer części cewki zapłonowej Bosch 0221 504 470 jest również prezentowany w naszym katalogu na stronie. Zdecydowałeś się na wymianę cewek zapłonowych? Trafiłeś we właściwe miejsce. Chętnie wykonamy dla Ciebie tego typu pracę. Dlaczego MY? Wszystkie niezbędne części zamienne są dostępne, profesjonalny sprzęt, gwarancje na części zamienne i wykonaną pracę, ogromne doświadczenie w wykonywaniu tego typu prac, przyjazny zespół, wygodna poczekalnia.